Witajcie na moim kanale ponownie. W dniu dzisiejszym postanowiłam głównie nagrać filmik, w którym opowiem i przedstawię przede wszystkim i głównie to, być może co rzadko pojawia się na moim kanale, czyli taki filmik dalej nietypowy, ale będzie to filmik, który przedstawi łuszczycę, podam wszystkie kosmetyki, które są skuteczne w pielęgnacji, wymienię jeden kosmetyk, który jest jak najbardziej przydatny i zbiera jak najwięcej dobrych opinii, a także przedstawię więcej innych ciekawych informacji. Zaczynając od tego, przedstawię przede wszystkim łuszczycę. Łuszczyca nie przebiega, nie jest chorobą tak jakby tylko ciała, powiedzmy. Nie przebiega tylko na skórze kolan, czyli na kolanach, łokciach, na właśnie dolnej części, dolnej skórze pleców. Nie przebiega też ona tylko na owłosionej skórze głowy. Jest to też choroba skórna, która dotyczy też i dotyka no właśnie po części i w bardziej większym stopniu, czasami właśnie też skóry twarzy. Więc o tym dzisiaj głównie chciałam Wam opowiedzieć i więcej informacji na ten temat przedstawić. Przede wszystkim łuszczyca twarzy jest charakterystyczna, na przykład bardziej występuje u osób, które mają bardzo suchą bądź przesuszoną skórę twarzy. Czerwone łuski, którymi charakteryzuje się właśnie łuszczyca twarzy, pojawiają się na przykład nie tylko właśnie tutaj w górnej partii części czoła, na linii włosów. Nie pojawia się tylko ona właśnie w części i w okolicach oczu. Pojawia się ona także no właśnie na skórze pomiędzy nosem a ustami. Często jest właśnie tak, że tutaj występuje, jeżeli występują jakieś zaczerwienienia bądź zmiany skórne, które są zauważalne właśnie tak jakby no tutaj przy łuszczycy twarzy, ale te czerwone łuski, które są w okolicach oczu, mogą sprawiać i brwi mogą sprawiać, że to wpłynie znacznie na wypadanie, co ciekawe, brwi. I to je właśnie osłabia. Z kolei też nie jest to tylko jedyny minus tej całej choroby łuszczycowej, ponieważ też wpływa tak jakby na to, że właśnie skóra wtedy inaczej reaguje, ponieważ tak jakby oczy bardziej są skłonne do pieczenia, co przejawia się wskutek czego też właśnie na skórze występują jakieś stany zapalne oczu.
Czyli mamy też wtedy styczność z stanem zapalnym oczu. Czym w ogóle charakteryzuje się tak jakby łuszczyca, głównie tutaj łuszczyca twarzy? Łuszczyca twarzy charakteryzuje się przede wszystkim tym, że oprócz właśnie tutaj tak jakby tych zmian skórnych, jest to przede wszystkim w pierwszych objawach na przykład powstawania łuszczycy, we znaki mogą rzucić się występujące szczegóły takie jak to, co wspomniałam już wcześniej, czyli na przykład jakieś zmiany w okolicach oczu, w górnych częściach i partiach czoła, na linii włosów, bądź także na owłosionej skórze, dodajmy, głowy. Ale to nie jest wszystko, ponieważ łuszczyca też właśnie charakteryzuje się tym, że w pierwszych, powiedzmy, dniach występowania i rozpoczynania się tej choroby właśnie skórnej, skóry twarzy występuje właśnie tutaj wykwit skórny tak zwany. Wykwit skórny skóry charakteryzuje się przede wszystkim tym, że powstają tak jakby nie tyle co takie pryszcze, ale powstają też bardziej takie, powiedzmy, tutaj jakieś, no na przykład dajmy na to wykwity, jak już wspomniałam wcześniej, czyli na przykład jakieś zaczerwienienia, podrażnienia skóry twarzy, a także jakieś takie plamki. Te tak zwane plamki, powiedzmy w cudzysłowiu, biorąc w cudzysłów, mogą doprowadzać niekiedy do uczucia swędzenia, mogą nas czasami kłuć. Więc jakie zatem kosmetyki polecam przy właśnie tego typu problemie skórnym? Przede wszystkim, jakie kosmetyki do stosowania na twarz, głównie tutaj na czym się skupimy w tym filmiku, w tej właśnie głównie tej dalszej części, no to przede wszystkim polecam, zaraz przejdziemy do składników, ale polecam przede wszystkim składniki takie jak betaina, bisabolol, alantoina. Są to składniki, które mają dobroczynny wpływ na skórę. Łagodzą też podrażnienia. Z kolei kwas salicylowy i mocznik. Co to takiego jest? Kwas salicylowy i mocznik przy łuszczycy sprawdzi się rewelacyjnie, ponieważ betaina, alantoina i bisabolol będą bardzo dobrze działały, no bardziej dobrze działały i wpływały na skórę przy łuszczycy, przy tym nie podrażniając tak jakby jej.
Ale z kolei tak jakby no już przy zaawansowanej łuszczycy bardziej sprawdzi się kwas salicylowy, mocznik, które już świetnie sprawdzą się przy tego typu problemie, czyli łuszczycy, jakim właśnie jest łuszczyca twarzy. Co więcej, są to składniki, które nawilżą skórę, dzięki czemu zmiękczą ją także, spowodują, że zrogowaciały naskórek będzie usunięty po pewnym czasie, czyli doprowadzą do jego usunięcia, czy jakby do tej tak zwanej blaszki łuszczycowej. Dieta osób, które właśnie chcą pozbyć się łuszczycy, powinna być podatna często na warzywa i owoce. A dlaczego? Na przykład ktoś powie, że są tam duża zawartość błonnika, na przykład wielu składników mineralnych cennych. No i dlaczego właśnie akurat dużo owoców należy jeść? No właśnie głównie z tego względu, zaś wyklucza się jedzenie w diecie owoców cytrusowych. Owoce cytrusowe są bardziej takie, powiedzmy, ostrzejsze, więc dzięki temu no, mogą tylko naostrzyć nam właśnie tutaj objawy łuszczycy. Tak samo jak na przykład witamina D. Ona nie doprowadza do powstawania łuszczycy, ale zaostrza jej przebieg. Co ciekawe. Więc też ta ilość tej witaminy D powinna być w diecie ograniczona. Czyli właśnie przechodząc tutaj do tej witaminy D, która często też na przykład znajduje się w olejkach, olejach trans, powinna być wykluczona właśnie oleje trans, olejki jakieś czy kwasy jakieś tłuszczowe, wielonienasycone, ponieważ to tylko doprowadzi do pogorszenia stanu skóry. Co więcej, jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo też tutaj źle sprawdzi się spożywanie dużej ilości słodyczy. Napojów słodkich, napojów takich bardziej ze słodzikami, ze sztucznymi aromatami, bądź innymi ulepszaczami i konserwantami. Dotyczy to także żywności. A jeżeli chodzi jeszcze o żywność, to najbardziej tutaj skupiłabym się na tym, aby wyeliminować także owoce cytrusowe właśnie, podsumowując, kwasy, jakieś takie oleje trans, oleje takie jakieś na przykład bardziej tłuste, a także czerwone mięso i jakiś cukier bądź duże ilości soli.
Zatem, co pomaga teraz na skórę? No to właśnie tutaj chciałam powiedzieć, że bardzo dobrze na skórę pomoże tutaj witamina A. Witamina A, na przykład maść z witaminą A na twarz. Jest ona w tłustej takiej, no nieco bardziej tłustej konsystencji, ale bardzo dobrze i świetnie wręcz sprawdzi się przy tego typu skórze i przy łagodzeniu powstawania tej blaszki łuszczycowej bardzo dobrze się sprawdzi. Olej lniany w kosmetykach. Olej właśnie tutaj lniany bardzo dobrze sprawdzi się też w maściach na twarz. Jednak będąc przy maściach na twarz, to właśnie bardzo dobrze zyskującym, co ciekawe, bardzo dobrą opinię i cieszącą się coraz większą popularnością i skutecznością jest maść z tak jakby cygnoliną. Cygnolina ma tak jakby powiedzmy też bardzo fajne działanie. Nie wykluczając też cynku, ponieważ sam cynk też no tutaj pomoże. Maść cynkowa czasami wiadomo, zrozumiałe jest, jak jest no rzadko kiedy albo niekiedy niedostępna, na przykład w jakichś aptekach bądź punktach jakichś takich aptecznych, więc wtedy bardziej bym tutaj postawiła na znalezienie bądź o zapytanie się o maść albo o pastę cynkową po prostu, bo one mają podobne bardzo działanie i jest ona dobrym zamiennikiem, wprawdzie najlepszym zamiennikiem maści cynkowej. No i co więcej, powiedzmy też także, że jeżeli łuszczyca teraz dotyka właśnie tej skóry twarzy, dobrze sprawdzą się kosmetyki nawilżające, natłuszczające, a także złuszczające skórę. Przede wszystkim takie, które zmiękczają skórę łuszczycową, doprowadzając do tego, że z łuszczycą doprowadzając do tego, że ta skóra bardziej stanie się nawilżona i bardziej tak jakby powiedzmy lżejsza i ładniejsza. Co więcej, no tutaj jeszcze co mogę polecić, to Meriderm z Meriderm szampon do włosów, jeżeli łuszczyca dotyczy owłosionej skóry głowy. Emulsja do kąpieli Meriderm, czyli jeżeli to dotyczy bardziej ciała, pleców i tak dalej. Kolan, łokci, no i wiadomo, czegoś tam jeszcze. A jeżeli właśnie tutaj mamy na myśli łuszczycę i skórę twarzy, no to przedstawione przeze mnie produkty też pomogą.
Mogą to być także produkty, które będą bogate w mocznik. Jest to na przykład taki krem Urea z 30% zawartością mocznika. Jeżeli ktoś na przykład nie bardzo jego skóra toleruje mocznik, to polecam pozostałe składniki, czyli betaina, alantoina, coś z kwasem salicylowym bądź jakiś środek lub kosmetyk z na przykład bisabololem. I co więcej, olej lniany czy cygnolina też się dobrze sprawdzą. Jeszcze co więcej, skóra przy takim typu problemie może często swędzić, jak już wspomniałam na wcześniejszej powiedzmy partii części filmiku dzisiejszego. Więc jak najbardziej tutaj też zaleca się, aby przebywać częściej na słońcu. Ktoś powie, skóra sucha jest bardzo skłonna do tego, aby być jeszcze bardziej wysuszona, jeżeli przebywamy na słońcu. Jednak jak się okazuje, promieniowanie UV, czyli te promienie słoneczne, jest jedną z bardzo skutecznych metod leczenia, co ciekawe, łuszczycy. Ponieważ promieniowanie słoneczne i łuszczyca to bardzo zgrany duet. Promieniowanie słoneczne rozjaśnia skórę, a także jakoś wpływa trochę po części na jej kondycję. No i już przedstawiając ostatnie informacje na tym filmiku, chciałam jeszcze powiedzieć tylko to, że o tym, że właśnie nie tylko, że dieta też jest tutaj bardzo musi być zbilansowana, powiedzmy, i taka odpowiednia, ale też można na przykład stosować jakieś spraye przeciwświądowe, na przykład z firmy Nova Clear, na przykład z firmy Nova Clear, spraye przeciwświądowe, bądź na przykład żele i pianki do mycia twarzy. Te kosmetyki bardzo polecam. Polecam także Pharmaceris kremy, a także na przykład Squamax, bądź z firmy właśnie tutaj na przykład takiej jak Pharmaceris. Pharmaceris też są bardzo dobre szampony, na przykład na łupież i tak dalej, przy takich problemach skórnych, ponieważ większość z nich jest bardzo naturalna i naturalne zapachy ma. Więc na przykład jeżeli ktoś też ma na przykład uczulenie na jakieś zapachy, bądź nie lubi sztucznych zapachów, podrażnią jego skórę głowy, też polecam przy okazji szampony z firmy Pharmaceris. Są to szampony apteczne. Jaka jeszcze maść może być bez recepty? Przede wszystkim na przykład Linomag. Linomag jest to maść, taki lek, krem nawilżający, który właśnie sprawia wrażenie, że skóra jest taka później bardziej nawilżona, zregenerowana.
I co więcej, jeszcze przechodząc do końcówki tego filmiku, chciałam jeszcze dodać, że najważniejszą informacją o tej produkcie jest to i fakt, że nie jest tylko właśnie na łagodzenie objawów łuszczycy przy skórze skłonnej do łuszczycy. Jest także polecana przy wyprzeniach, odparzeniach czy swędzeniu skóry, czy zaczerwienieniu, więc na przykład taką maść, krem jak Linomag jak najbardziej polecam. No i oczywiście myślę, że też powinna pomóc maść z witaminą A. Ponieważ jak ktoś na przykład odczuwa, że jego skóra jest bardziej taka sucha, czerwona, piekąca, to może być właśnie niedobór witaminy A. No i to chyba wszystko w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Chciałam zawrzeć te wszystkie, przede wszystkim to, co powiedziałam w tym filmiku. Myślę, że jakoś Wam się spodoba. No i zachęci też właśnie po części do oglądania moich wcześniejszych filmików, bądź do pozostania ze mną na kanale na dłużej. Do czego mam bardzo duże nastawienie pozytywne i mam dużą, szeroką nadzieję. No i to chyba wszystko. Do zobaczenia.